Bardzo źle się czuję, coraz gorzej.
Byśmy go wzięli do karetki. Pomożecie mu, chłopaki? Weźmiemy go sobie do karetki z panem. Dobra. Dziękuję.
Patrz, patrz sobie tabletkę.
Dobra?
Już.
I cóż, Krzysztofie, gdzie jesteśmy?
Ponoć jesteśmy w Polsce, ponoć jesteśmy w kraju demokratycznym, ponoć jesteśmy w kraju wolnych ludzi, a tak załatwiają dziennikarzy po to tylko, że była interwencja w sprawie dziewczynki, która jest prawdopodobnie podejrzanie jest tu o przemyt, znaczy przemyt, handel dziećmi. Najpierw poszliśmy do sądu na sprawę, tam było siłowo wyprowadzony Udo. Udo do tej pory jest, jest zamknięty, jesteśmy pod komendą, nie wiadomo kiedy, kiedy wyjdzie, nie wiadomo w jakim stanie jest, ponieważ go potraktowano gazem. Nie wiem, w jakim stanie jest jego wzrok. I przy, przyjechaliśmy zaraz potem na, na komendę. Przyjechał Armand, zaczął kręcić tę tą parodię, która jest na, na komendzie. Zwinęło, rzuciło się na nich pięciu. No i znowuż chcieli wydrzeć yy, live, który nagrywał. Udało się zabezpieczyć, także wszystko jest nagrane. Zaczęli nim rzucać po ścianach. Pokancerowali go, w, kajdan, w środku w kajdankach był z tyłu skuty, ręce ma pozdzierane do krwi.
Ślady na szyi.
Do duszenia widać wyraźnie jakieś, jakieś tam ślady na szyi, na karku. No to zobaczymy, no jest ekipa medyczna, przyjechała pod komendę. W każdym razie wyszedł na słoniących się nogach. No, przy, przypominam, Lubin miał historię dwa lata temu.
To w tym budynku, prawda?
Tak, w tym budynku.
To jest słynny komisariat policji.
No, dwa lata, dwa lata temu w sierpniu zamordowano tutaj człowieka. Skakano, też był film oczywiście, jest film zabezpieczony, ale no, no co, człowieka zabili, po prostu zabili. Policjanci, ślad po nich zaginął, którzy byli uczestnikami. Pani komendantka nic nie ma, nie miała do, do powiedzenia.
Chodź, tu wejdziemy jeszcze.
Tutaj zeszła pani komendantka, jak Ar- Armand nagrywał, weszła na dyżurkę,
No, otwórz.
wzięła, wydała dyspozycję i wyszli, rzucili się na niego.
Mhm.
Dyżurni się zmienili, nie zmienili, nie zmienili się, nie zmienili się dyżurni.
To są ci barbarzyńcy, prawda? Nie zmienili się jeszcze. To ci ludzie, którzy rzekomo mają stać na straży prawa, nie?
Tak. Armand jest, zobaczymy, jakie będą lekarskie. W każdym bądź razie ta sprawa na pewno nie może, nie może być zawiesiona pod dywan, zresztą jak, jak pozostałe. No pan chyba następny wzywa, może nas zamknąć, nie wiem.
Nie, to niech, niech zamykają, to pół Polski będą musieli zamknąć.
No. No.
To są, to jest właśnie jeden z oprawców Armanda, który uderzył go w brzuch. To jest ten pan.
Proszę wyłączyć telefonik.
Nie możemy wyłączyć.
Nie nagrywać, proszę pana, mojego wizerunku.
Pan jest funkcjonariuszem.
Proszę to wyłączyć, bo proszę pana, pan popełnia teraz pewną...
Jest coś. Nic.
Pan, pan przed chwilą popełnił, chwilę wcześniej
Dobrze.
Proszę wyłączyć telefon, pan.
bijąc drugiego człowieka. Za co pan odpowie?
Już idziemy, już idziemy.
Już idziemy.
Wszystko załatwimy.
Powodzenia, miłego bicia dalej i abyście nie zamordowali tu człowieka jak kiedyś.
Drugiego, następnego człowieka, żeby się nie zamordował. No, widzieliście. No, w każdym bądź razie tutaj no już po paru byliśmy policjantach tutaj w okolicy już, ale takiego chamstwa, takiego barbarzyństwa jak jest w Lublinie, to niestety, no wstyd mi, że muszę mieszkać w tym mieście. Od trzydziestu lat mieszkam, nie wiedziałem, że jest takie, takie bandyctwo. Nie miałem do czynienia do tej pory z nimi, ale od czasów covidowych niestety się wykazało.
I to, i to
Pani komendantka została przeniesiona z Głogowa swojego czasu i tutaj się wyżywa. Oczywiście polemika i z nią to nie ma, nie ma w ogóle dyskusji. Ostatnia polemika ze mną pisemna to była taka, że zakończyłem, żeby się nauczyła przepisów, bo inaczej to no, no nie ma o czym gadać, no po prostu nie ma o czym gadać. Udo, Udo jest zamknięty, prawdopodobnie będzie do rana. Z tego co przecieki są, to zamknięty jest na polecenie pani sędziny.
może nie, że zamknięte na polecenie, tylko taki nacisk jest jakby.
No tak, tak, no to znaczy ja, ja się nie boję powiedzenia polec- polecenia, ponieważ tutaj wszyscy wchodzą na polecenie pani sędziny, ponieważ no, dwa y, nakazy doprowadzenia rodziny, w której akurat jesteśmy, w której występujemy, takie szybkie, że aż, aż no, człowieka się, no, no to, to szkoda słów. Powiadomione jest wszystkie instytucje, Minister Sprawiedliwości, Prokuratura Krajowa, Prokuratura Regionalna, Rzecznik Praw Dziecka. Rzecznik Praw Dziecka w ogóle wszedł do sprawy. Prawdopodobnie to dziecko będzie uratowane, ponieważ oficjalnie Rzecznik Praw Dziecka dzisiaj przekazał mail, że wstępuje do sprawy tej no, nieletniej, która, dziewczynki, która jest tak poniewierana, trzyletnia. Oni myślą, że już to dziecko nie dostanie skazy. Niestety to będzie skaza na całe życie.
Przepraszam, że tak no, jestem zdenerwowany troszeczkę, ale trudno nie być przy takich bandziorach, których uważamy za ochrońców ludzi. Kiedyś mnie uczono, że jak byłem mały, zobaczysz policjanta, nie będziesz coś, zgubisz się, idź do policjanta, on ci pomoże. A teraz uczą dzieci, bo już nie, inaczej nie mogą uczyć. Zobaczysz policjanta, to w długą, uciekaj, uciekaj. I to jest państwo, nasze państwo. Mam nadzieję, jestem pewny, że niestety, że to szybciutko się rozwali i ta tutaj ta, ta tabliczka rekrutacji, ona będzie długo wisiała. Bo,
Czekaj, Krzysiu, za... tu jest na, nabór.
tak.
Ciekawe, ilu chętnych będzie.
Jest to, no jest to banda oprawców, no co tu dużo mówić. No.
No to było widać pięciu, którzy tak naprawdę nie mieli żadnego prawa zatrzymać Armanda.
Oczywiście, no, Armanda absolutnie. Przecież Udo też wyszedł jakiś no, bandyta, bo inaczej tego nie nazwać, który jest w ochronie sądu, nie ma żadnych uprawnień policyjnych.
Nie było żadnej podstawy.
Jeżeli chciał, to, to mógł wezwać policję. Nie, użył siły, wyżywał się. Gaz wyjął już na, na sali sądowej. Najpierw szarpnął mnie, wyrzucił mnie, no szarpnięcie wyrzucił mnie z sali. Potem się wziął za udo, poleciał, wyrzucił go z, też z sali, poleciał od razu gazem. Nie czekał na nic, udo go tylko starał się od, w szarpaninie. Odepchnął go momentalnie. Gazem go potraktował w tej chwili. Nie wiem, co się dzieje z Udo, nie wiemy. Zobaczymy prawdopodobnie dopiero jutro. Żadne naciski nie, nie wpływają tutaj na to, żeby nawet się dostać do, do Udo.
A ja, a ja tak, Krzysiu, powiem ci a propos tego dziecka. To mamy sytuację, gdzie mamie udało się uratować swoje dziecko i no była na tyle sprytna, że obroniła w procedurach prawnych. Nie posiadała adwokata, był to duży problem.
Mhm.
Po półtora roku wszczęto postępowanie, że matka popełniła przestępstwo wobec swojego dziecka.
No, no tutaj też niestety ci rodzice adopcyjni w tej chwili, oni wiedzą doskonale, że robią no, niezgodnie z prawem, ukrywają to dziecko, bo przecież groziło to wyrwaniem dziecka i przewiezieniem pięćset kilometrów z Lubina, żeby po prostu to dziecko znikło. Dziecko było w trzy, rodziny, trzy lata w rodzinie zastępczej. Rodzina napisała wniosek adopcyjny. Mimo wszystko, że ma pierwszeństwo zgodnie z, z ustawą o wspieraniu rodziny i rodzin zastępczych, to jest artykuł chyba sto siedemdziesiąt. Mimo wszystko pani sędzina Anna Matuszewska, przewodnicząca trzeciego Wydziału Nieletnich i Rodziny, Rodzinnych i Nieletnich, Postąpiła coś postąpiła. Dzisiaj na sali oczywiście nie było nikogo. Ciekawe, czy była rozprawa, ponieważ pani sędzina powiedziała, że utajnia rozprawę ze względu na no, wrażliwy charakter sprawy, tak to nazwijmy.
I dobro dziecka. <laughs>
No tak, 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 tak. No to słowo, jak ja słyszę słowo, słowa dobro dziecka, dobro człowieka, albo, albo jakaś demokracja, czy coś takiego, to mi się, no, no wszystkie lampki od razu czerwone zapalają wokół głowy. A jeżeli usłyszałem, że adopcja jest prowadzona przez diecezjalny ośrodek adopcyjny w, w Toruniu, no to już, już była to powód do tego, żeby absolutnie z tej sprawy nie można było zrezygnować, bo my, my postępowaliśmy autentycznie dla dobra dziecka, ale te, tego dobrego dobra, nie dobra pani sędziny.
Do czego się boją? Do czego się obawiają?
A te prawa są łamane. Na ten moment
No zobaczymy, co tam <clears throat> z Armandem.
mamy przeprowadzoną procedurę medyczną i w tym budynku ludzie, którzy powinni strzec prawa, tak naprawdę tego nie robią. Mówiono, że to milicja, tak? Zawsze biła.
Tak, tak, tak.
Że tylko milicja. To w tej formacji chyba się nic nie zmieni.
Zmienili tylko nazwę z tego wynika, albo zaostrzyli swoje środki yy, no, agresji, bo to inaczej nie można nazwać. Środki, którymi dysponują, oni się pastwią, oni, oni czują satysfakcję, jeżeli człowieka sponiewierają, zniszczą. A bicie człowieka na komendzie, skutego w kajdanki, no to już, to jest tak, to jest dla nich bohaterstwo.
To jest bohaterstwo. Tu powinien stać taki duży pomnik temu, poświęcony temu bohaterstwu tak naprawdę.
Tak. Mhm.
Ale sam, sam, sam miałem e, okazję e, widzieć na własne oczy i odczuć na własnej głowie, ponieważ przez przypadek trafiłem na komisariat, nie byłem do żadnej sprawy, słuchałem, jak byli bici. Było dwóch oprawianych ludzi i pan, który oprawiał, niechcący wszedł do mojego pomieszczenia, gdzie ja czekałem tak naprawdę na zupełnie inną sprawę. <laughs> I mną też.
Przy okazji się dostało.
No. Przy...
Widocznie tamtych już nie było gdzie bić.
A ty miałeś dużo miejsca jeszcze.
Trzeba było świeżej krwi upuścić, nie?
No, także przyszedł, przyszedł policjant drugi, uderzyłeś go? Nie.
To wygląda jak posoluda.
A to już czyjś problem, tak.
I zbrodni lubińskiej ciąg dalszy, nie?
Tak.
To ile? Dwa lata minęło, nie?
Tak, no w sierpniu to zabierają go?
U.
Trzeba by się dowiedzieć może.
Uuu. To nam zabierają Armanda.
To w takim razie jedziemy, przepraszam, dowiem, gdzie pojadę.
Mhm.
No, no S R pewnie.
Czyli, kochani, kończymy transmisję na ten moment, jedziemy na, na S O R.
Na S O R.
To,
Karetka przyjechała i stwierdzili, że trzeba go jednak niestety do szpitala zabrać.
to co to, jedziemy na S O R?
Tak.